Czy można zaoszczędzić na szpachlowaniu? Można. Wystarczy, tak jak tutaj widzicie na filmie, nie szpachlować płyt po całości. Temat dość kontrowersyjny. A dlaczego? Bo niektórzy uważają, że jeśli nie wyszlifuje się, nie wyszpachluje się takich płyt po całości, to zawsze będzie widać gdzieś łączenia. Czy to prawda, czy nie? I tak, i nie. Jeśli zrobimy wszystko dobrze, przyłożymy się do tego, to praktycznie połączenie nie będzie widać. A będzie widać, o ile będzie widać, to bardzo mikroskopijnie, tak, że jeśli ktoś to zauważy i będzie się do tego czepiał, to jest coś z nim nie tak i lepiej takich zleceniodawców omijać szerokim łukiem, bo prawdopodobnie czepią się każdej pruszynki, pierdółki, która będzie gdzieś tam widoczna na ścianie. A jak zrobić, żeby zaoszczędzić właśnie trochę tej kasy? To może dokładnie opowiem Wam w innym filmie. Tutaj skupimy się na efekcie. A czy warto? No to pytanie musicie odpowiedzieć sobie już sami, bo tak naprawdę szlifowanie takich połączeń, tylko samych połączeń, wymaga od nas dużo większej precyzji niż szlifowanie po całości. Jeśli mamy ścianę równo, pięknie wygładzoną, to wtedy lecimy fajnie szlifierką, a tu musimy się jednak skupić bardziej na tych połączeniach. Więc samo szlifowanie wbrew pozorom może zająć trochę więcej czasu. A efekt? Efekt, tak jak powiedziałem, może być niemalże idealny, a prawda jest taka, że nawet ktoś po całości jak będzie szpachlował, to równie dobrze może coś spieprzyć i ten efekt też nie będzie idealny. Kolejną kwestią jest to, co będzie potem na tych ścianach i gdzie pomieszczenie znajduje się, jakie jest źródło światła. Bo jeśli pomieszczenie nie jest zbyt dobrze oświetlone i takie będzie, to prawdopodobnie nie będzie widać w ogóle żadnych połączeń, nawet jeśli będą nieco gorzej, że tak powiem, zrobione. Jeśli będzie jakaś tapeta na ścianach, to tym bardziej. Jeśli jakaś farba strukturalna czy tym podobne, to już w ogóle. Ale kiedy ściana będzie mocno wyeksponowana, dobrze oświetlona, to wtedy pokusiłbym się o zrobienie dobrze na całej powierzchni gładzi. A dokładnie ile można zaoszczędzić? To już tak naprawdę kwestia tego, za ile fachowiec położy Wam całą gładź i jakiej gładzi użyjecie, bo tu też są ceny mocno rozstrzelone. Wypowiedzcie się w komentarzach, co Wy o tym wszystkim myślicie, jak Wy uważacie, jak Wy robicie i jak Wy byście chcieli, jeśli jesteście przyszłymi inwestorami. Obserwujcie kanał po więcej tego typu treści. Możecie sprawdzić, co już jest na kanale, tam na pewno już sporo znajdziecie dla siebie materiałów. Komentujcie, obserwujcie, subskrybujcie i zobaczcie efekt końcowy.